Serdecznie witam rodziców, serdecznie witam nauczycieli, wychowawców, serdecznie witam jeszcze w tym momencie swoich uczniów, absolwentów za moment, dziewczęta i chłopców klas trzecich. Moi drodzy, również dla nas, dla mnie ten dzień jest trudnym dniem, dniem pięknym, dniem sukcesu, bo wasz sukces jest naszym sukcesem, jest moim sukcesem. Ale wszystko, co piękne, co wręczymy wam świadectwa ukończenia i tak naprawdę już przestaniecie być naszymi uczniami. Aczkolwiek sądzę, że przynajmniej przez miesiąc, prawie codziennie jeszcze będziemy spotykać się w murach tej szkoły, ale w ogóle to jeszcze długo i może przez lata, przez wiele, wiele lat będziemy tutaj się spotykać. Być może, że będziemy Was wspierać, właśnie Was już jako studentów. Myślę, że nam się to udało, Wam się to udało, zasłużyliście, bo w 100% otrzymujecie świadectwo ukończenia. Świadectwo ukończenia to jeszcze mało, mało w tak długim Waszym jeszcze życiu. Jeszcze w murach tej szkoły będziecie składać egzamin maturalny. Egzamin maturalny, zewnętrzny egzamin, ale jeszcze w swojej szkole. Jeszcze w egzaminie maturalnym spełniły się. I oby wybór dalszej waszej drogi był trafny, był szczęśliwy, był, żeby spełniały się wasze marzenia każdego dnia. Tego wam, moi drodzy, i waszym najbliższym rodzicom życzę. Wszystkiego, co najlepsze życzę. Z tego miejsca jeszcze chciałam serdecznie i gorąco podziękować wychowawcom. Było różnie, było lepiej i gorzej, ale sukces uczniów, waszych wychowanków jest waszym sukcesem również. I właśnie brawa, wielkie brawa.